Witajcie kochani w ten ciepły piątkowy dzień. My zostaliśmy dzisiaj w domu, bo mi się zepsuł samochód, więc nie byłam, nie byłam w stanie dowieźć Piotrusia do szkoły, bo nie mam jak. No, szkoła jest od nas dziesięć kilometrów w stronę Grójca. Nie wiem, czy znacie te tereny. Jak nie znacie, to mogę powiedzieć, że on chodzi do szkoły specjalnej w Pęcherach Łubiska. Wspaniałe, wspaniała placówka. No bardzo niestety odczuwamy to, że nie ma nas dzisiaj w szkole, nie ma synka w szkole. On nie lubi takich dni, bo w domu się po prostu nudzi, a szkoła zapewniają mu terapię, zapewniają mu takie zajęcia, że tam nawet nie ma mowy i nie ma czasu na nudę. No stało jak się, się stało, jak niestety jesteśmy w domu, dlatego was prowadzimy na spacer w fajne miejsce. Chcieliśmy wam pokazać piękny park, obok którego mieszkamy. No i jest, to są to takie trochę dziwaczne te moje vlogi, że pokazuję wam, gdzie, gdzie chodzę z syneczkiem. Ale no co, no tak nasze życie wygląda. Pewnie zauważyliście, na początku vloga pokazałam wam, co mam w ręce. A właśnie to, tą książkę czytam i powiem szczerze, jestem nią zachwycona. Jak skończę czytać, to będzie, będzie relacja, z, znaczy taka, no opowiem wam o tej książce dużo. A jest co opowiadać, bo jest to nauka komunikacji wspomagająca i alternatywna, więc no super, ja robię wszystko, żeby dotrzeć do synka. I, i sobie czytam i się dokształcam. W zeszłym tygodniu byłam na wspaniałych warsztatach z pierwszej pomocy medycznej, gdzie relacją się z wami podzieliłam. Bardzo się ucieszyłam z tych warsztatów, były bardzo pomocne. Dzień dobry! Tymczasem teraz kończę i widzimy się w kolejnym wejściu już w parku.